Piłat powiedział do Jezusa: Czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Ostatnia niedziela okresu zwykłego, uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Kończy się ten rok liturgiczny. Za tydzień pierwsza niedziela Adwentu, nowy cykl czytań, nowy rok liturgiczny. Kończy się nasza wędrówka w tym roku, jeśli chodzi o niedzielę i rozważanie Ewangelii, z ewangelistą Markiem. I ja w swojej parafii to kilka razy podkreślałem w ciągu tego roku. Tak się składa w ciągu tego roku liturgicznego, że kilka razy święty Jan pomaga świętemu Markowi. Nie będę tych sytuacji wszystkich wymieniał, ale dzisiaj również mamy taką sytuację, że usłyszeliśmy fragment z Ewangelii świętego Jana, a nie z Ewangelii świętego Marka. Ale mimo to ten fragment, to słowo bardzo pasuje do tego, co nam Marek przez ten rok o Jezusie opowiedział. I tak, żebyśmy zobaczyli w takiej szerszej perspektywie, jak ewangeliści przedstawiają nam Jezusa, to pozwólcie, że odwołam się też do dwóch pozostałych ewangelistów, do Mateusza i do Łukasza. W trzyletnim cyklu czytań w roku, tak zwanym roku A towarzyszy nam Mateusz, to było rok temu, w tym roku święty Marek, za rok, czyli od pierwszej niedzieli Adwentu, czyli już teraz niedługo, będzie nam towarzyszył święty Łukasz. Każdy z tych ewangelistów ma swoją cechę charakterystyczną, ich Ewangelie są też naznaczone pewnym rysem osobowości tych właśnie ewangelistów. I święty Mateusz przedstawia nam Jezusa głównie jako nauczyciela, jako mistrza, który naucza. W Ewangelii Mateusza zebrane są mowy Jezusa. Jezus często zasiada i naucza. Więcej Jezus mówi niż działa, gdyby tak popatrzeć na proporcje. No i rok temu w uroczystość Chrystusa Króla też słyszeliśmy Ewangelię o Chrystusie Królu, ale według świętego Mateusza.
Takie pytanie do was. Czy ktoś z was pamięta, jaka była Ewangelia rok temu? Można podnieść rękę do góry. Wiem, że ciężko. Kiedy pytam się, jaka była Ewangelia tydzień temu, to rzadko kto tam się nagle odzywa. A zaraz wam opowiem, czy podpowiem wam tę Ewangelię. Jeżeli ją rozpoznajecie, pokiwajcie głowami, że wiecie, o jaki fragment chodzi. Na niedzielę Chrystusa Króla w roku A z Ewangelii Mateusza wybrany jest fragment przypowieści o Synu Człowieczym, kiedy przyjdzie na końcu czasów, siądzie na swym tronie, no bo w Ewangelii Mateusza Jezus zasiada, więc siądzie na swym tronie, zgromadzi ludzi i oddzieli. Jednych po lewej, drugich po prawej, jak owce od kozłów oddziela pasterz. I powie do tych po lewej stronie, czy tam do tych po prawej: pójdźcie, weźcie w posiadanie królestwo, bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, byłem głodny, byłem w więzieniu. A do tych po lewej powie: byłem głodny, nie daliście mi jeść. Byłem spragniony. Czy kojarzycie tę Ewangelię? Jeżeli tak, to pokiwajcie głową, bo nie wiem, czy nie śpicie. Połowa chyba śpi, tylko połowa pokiwała głową. Mam nadzieję, że kojarzycie ten fragment. Zobaczcie, to jest obraz Jezusa Króla, który podaje nam lekcjonarz Słowo Boże na niedzielę Chrystusa Króla, kiedy właśnie towarzyszy nam Mateusz. Jezus zasiada, Jezus naucza, Jezus jest też sędzią, czyli władcą. I teraz drugi ewangelista, święty Łukasz, usłyszymy tę Ewangelię za rok, albo inaczej, słyszeliśmy ją 2 lata temu. Czy ktoś pamięta, jaka była Ewangelia 2 lata temu? Rewelacyjna pamięć, jeżeli pamiętacie. Zaraz wam podpowiem i myślę, że rozpoznacie ten fragment. Cechą Ewangelii Łukasza jest Jezus miłosierny. Nikt z 4 ewangelistów, tak jak Łukasz, nie pokazał nam miłosierdzia Jezusa. W wielu miejscach, szczególnie w tej historii o synu marnotrawnym, a tak naprawdę o miłosiernym ojcu. I cały czas Łukasz nam maluje, maluje i będzie nam właśnie od przyszłego tygodnia będzie nam opowiadał Łukasz o Jezusie pełnym miłosierdzia. W niedzielę Chrystusa Króla jest odczytywany fragment z Ewangelii Łukasza, fragment męki, fragment dialogu, czy pewien dialog, który jest tylko u Łukasza. Jezus, dwóch złoczyńców, jeden po prawej, drugi po lewej, jeden urąga Jezusowi, a drugi, skruszony, mówi: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do swego królestwa. Kojarzycie tę scenę? No, pokiwajcie głowami. <laughs> Jak będziecie spali, to was będę jeszcze bardziej pytał w tym wszystkim.
I co odpowiada Jezus temu, który prosi tuż przed śmiercią, nie? W strasznej męce na krzyżu? Dziś będziesz ze mną w raju. Popatrzcie, znowu objawiło się miłosierdzie Jezusa. Jezus jako król miłosierdzia wybacza grzechy zbrodniarzowi, może nawet mordercy, który skruszonym sercem uznał, że słusznie ponosi karę za swoje uczynki i poprosił Jezusa o wybaczenie i je otrzymał. Jezus, król miłosierny. Zobaczcie, Jezus nauczający, Jezus sędzia, Jezus król pełen miłosierdzia. A jak jest u świętego Marka? Przez cały ten rok święty Marek nam przedstawiał Jezusa, który jest jak lew. Przypomnę, symbolem Marka ewangelisty jest lew. I rzeczywiście Jezus w Ewangelii Marka jest jak ten król lew, jak władca. Od początku, od pierwszego rozdziału Marek nam pokazuje Jezusa, który objawia swoją władzę, objawia swoją moc. Pierwszy rozdział tylko, wystarczy otworzyć pierwszy rozdział Marka. Jezus wchodzi do synagogi, od razu wypędza demona z opętanego. Idzie do domu Szymona, uzdrawia teściową z gorączki. Całe miasto zbiera się u drzwi, a on wszystkich uzdrawia, wypędza demony. I jeszcze w tym pierwszym rozdziale Marek zdążył zapisać, przychodzi trędowata, Jezus mówi, chcę, bądź oczyszczony i trąd w jednym momencie znika. To jest tylko pierwszy rozdział. A jakiego widzimy Jezusa? Który ma władzę, wypędza demony, wypędza choroby. I tak jest przez całą Ewangelię Marka. Mało jest w Ewangelii Marka mów Jezusa. Jezus jest ciągle w drodze. Ciągle szuka tych, którym może pomóc i objawia swoją władzę. Uzdrawia chorych, wypędza demony, ucisza burzę na jeziorze, rozmnaża chleb. Więc można powiedzieć, Marek nam przez cały czas, przez cały ten rok, tak samo kiedy sięgamy do Ewangelii Marka, Marek nam pokazuje Jezusa władcę, Jezusa pełnego mocy, czyli Jezusa Króla. No i teraz jak się ma ta dzisiejsza Ewangelia i to dzisiejsze słowo do tego, co nam pokazywał Marek? Czy święty Jan dobrze dzisiaj pomaga Markowi? No bo słyszymy fragment Ewangelii Jana. I zobaczcie, może nas ten fragment trochę zaskoczyć. Pierwsze czytanie i drugie czytanie, czytanie z księgi proroka Daniela, wizja, którą otrzymał Daniel, czytanie z Apokalipsy, wizja, którą otrzymał święty Jan. Zobaczyli Jezusa, zobaczyli Syna Człowieczego na obłokach, w chwale, jak wszystkie narody, ludy i języki składają Mu pokłon. A Ewangelia? Fragment męki według świętego Jana. Jezus przed Piłatem, wcale nie chwalebny.
Jeżeli tak umieścimy ten dialog z Piłatem w czasie, to zobaczcie, Jezus jest już po nocnym aresztowaniu w Ogrodzie Oliwnym. Całą noc nie spał, był przesłuchiwany, a potem był dręczony przez strażników. To właśnie w nocy przecież zawiązywali mu oczy, pluli na niego, bili go w twarz i pałką, i pięścią szydzili: prorokuj, kto cię uderzył. Jeszcze Jezus jest przed biczowaniem. Po tym dialogu Piłat każe go ubiczować. Ale wyobraźcie sobie, gdyby stanął przed nami właśnie ktoś, kto całą noc jest przesłuchiwany, a potem też przewracany na ziemię, kopany, bity. Jak on wygląda? Jak stoi Jezus przed Piłatem? To wymęczony, niewyspany człowiek. W trakcie swojej męki, która jeszcze będzie miała swoje apogeum. Takiego Jezusa nam pokazuje dzisiaj Słowo i możemy wejść właśnie jeszcze głębiej, że za chwilę zostanie ubiczowany, za chwilę będzie ubrany w szkarłatny płaszcz, włożą mu koronę cierniową, Piłat go wyprowadzi, powie: oto wasz król, oni krzykną precz, potem dostanie belkę na ramiona, będzie szedł upadając na wzgórze Golgoty i tam, odarty z szat, wyszydzony, wyda ostatnie tchnienie. Król? Jak skazaniec. Dlaczego takiego Jezusa nam dzisiaj pokazuje Słowo? I zobaczcie, to bardzo pasuje do tego, co nam Marek opowiadał o Jezusie, co nam Jezus z Ewangelii Marka powiedział. On to pokazywał w czasie swojej drogi, kiedy spieszył się do Jerozolimy. W ciągu ostatnich tygodni dwa razy to mieliśmy w niedzielnych kazaniach, w niedzielnych Ewangeliach. Pierwszy raz wtedy, kiedy posprzeczali się w drodze, kto z nich jest największy. To zaraz po wyborze Piotra. Wtedy Jezus ich w domu wziął na bok i im tłumaczy. Ten, kto chce być największym, niech służy wszystkim. Nie wystarczyło. Za parę dni Piotr, Jakub i Jan poszli załatwiać sobie miejsce po lewej, po prawej stronie. Pokłóciło się, obraziło się pozostałych 10. I Jezus wtedy znowu wziął ich w domu i jeszcze mocniej powiedział. Nie tylko, że ten, kto chce być największym, niech będzie sługą, ale powiedział wtedy bardzo ważne słowa. Tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł po to, żeby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Zobaczcie, ta dzisiejsza Ewangelia to jest dopełnienie tego obrazu Marka. Uważam, możesz mieć inne zdanie, ale ja uważam, że święty Jan dzisiaj dobrze pomaga świętemu Markowi. W tym zakończeniu roku liturgicznego, kiedy towarzyszyliśmy Jezusowi, władcy, królowi, który wypędza demony i uzdrawia chorych i wskrzesza z martwych.
Widzimy to dopełnienie w Jezusie, który staje jako król dający życie na okup za nas, za mnie i za ciebie. Wiecie, nie znam dobrze historii świata. Być może był kiedyś taki władca, ja nie słyszałem. Może kiedyś o nim usłyszę, będę to w kazaniu wykorzystywał. Może ktoś z was słyszał obecnie albo w poprzednich wiekach o jakimś narodzie, który miał króla i narodowi groziło całkowite unicestwienie i król się zgłosił i powiedział: to ja zgadzam się, zabijcie mnie, a naród niech ocaleje. Znacie taką historię? Żeby któryś król powiedział: to ja mogę zginąć po to, żeby nikt nie zginął z mojego narodu. No nie jest tak. Trafnie powiedział Jezus, władcy tego świata uciskają swoich poddanych. Władcy tego świata, choć nieraz dobrze rządzą, ale chcą, żeby im służono. Jezus jest, myślę, wyjątkowym i jedynym królem, który nagle mówi: aby nikt z was nie zginął, to ja oddam swoje życie na okup, żeby was wykupić. To jest dopiero władza. Władza nie siły, ale władza i potęga miłości. Szalony jest ten nasz król, ale właśnie taki, który staje dzisiaj przed nami, tak jak przed Piłatem, i mówi: daję swoje życie na okup za ciebie, za was, abyście żyli. Przyszedłem wam nie tylko umyć nogi, przyszedłem złożyć moje życie za was, aby nikt z was nie zginął, abyś był wolny i abyś żył i to żył wiecznie. Ja jestem zachwycony takim królem. I nieraz właśnie aż zapiera mi dech, bo brakuje mi słów, żeby opowiedzieć o tej miłości Jezusa. Zgodził się umrzeć za mnie, mój król. Mój król zgodził się umrzeć za mnie. Brakuje słów, naprawdę. I teraz co ja mogę zrobić? Co możesz ty zrobić? Co mamy zrobić wobec tego słowa? Bo każde słowo oczekuje na odpowiedź. No i pierwsza odpowiedź wydaje się być wręcz oczywista. Jezu, ja chcę odpowiedzieć moją miłością na Twoją miłość. Jezu, nie chcę gardzić Twoją miłością, skoro Ty tak mnie pokochałeś. A drugie zadanie, czy druga odpowiedź mówi nam o tym słowo. Kiedy Jezus mówi: każdy, kto jest z prawdy, słucha mego głosu.
Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Każdy, kto jest z prawdy, czyli każdy, kto należy do Jezusa, każdy, kto z Jezusa został zrodzony, kto przez Jezusa został uwolniony od grzechów, uwolniony od demonów, uzdrowiony, przemieniony. Każdego Jezus zaprasza, by słuchał Jego głosu. I zobaczcie, tak zerknijmy w inne miejsce Ewangelii. Czy każdy, kto doświadczył miłości Jezusa, tak w sposób szalony poszedł za Nim? No nie. Chyba najbardziej wymownym przykładem jest 10 trędowatych. Przyszło do Jezusa 10 trędowatych. Zostali wszyscy uzdrowieni. Jeden wrócił podziękować. 9 odeszło, żyjąc dalej swoim życiem, nie chcąc iść za Jezusem. Bardzo wymowny przykład. Wiecie, myślę, tutaj już w waszej parafii też nie jestem po raz pierwszy. Mieliśmy tu rok, 2 lata temu posługę też modlitwą uzdrowienie w czasie wieczoru chwały. Opowiadałem wam o różnych uzdrowieniach. W czasie tych wielu lat kapłaństwa i w czasie mojej posługi uzdrowienia naprawdę widziałem wiele osób uzdrowionych przez Jezusa, dotkniętych potężną mocą. I wiem też, bo niektórych znam, czy widzę, jak toczy się ich życie, że nie każdy potem układa swoje życie według słów Jezusa i dalej żyje po swojemu. Czyli zobacz, można doświadczyć tego, jak Król mi usługuje, doświadczyć uzdrowienia, doświadczyć uwolnienia od demonów. Osoby po egzorcyzmach, kiedy są uwolnione, dostają wolność. I można powiedzieć, dobrze Jezu, dobrze, że jesteś. Wiem, że jak będę miał problem, to do Ciebie przyjdę, bo przecież jak trwoga, to do Boga. Ale ja będę żył po swojemu. A tymczasem dzisiaj Słowo mówi, czy Jezus mówi, każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. I to jest bardzo trudne zadanie, by nie tylko od Jezusa przyjąć dobro, ale pójść za Nim i szukać Jego słowa, usłyszeć Jego słowo, a potem wprowadzić to słowo w życie. Szukać Jego słowa, usłyszeć i wprowadzić je w życie. Wiecie, nieraz tak myślę, gdyby, no teraz ktoś z was powiedział, dobrze, proszę księdza, sprawdzam. Skoro ksiądz tu staje jako świadek Jezusa, czy ksiądz słucha i jak wygląda to wprowadzanie słów w życie? To myślę, że mocno bym się zawstydził, nawet teraz się tam wstydzę, bo jeszcze w wielu, wielu różnych aspektach mego życia nie żyję tak, nie żyję dokładnie tak, jak chce Jezus, jak chce Jego Słowo. I nieraz jest tak, że wolę wypełniać to Słowo Jezusa po swojemu, tak jak mi się wydaje. Myślę, że o to toczy się największa walka tutaj, taka walka duchowa w moim sercu, w twoim sercu. Pokusa, z którą przychodzi zły duch. Znasz Jezusa, znasz Jego Słowo, ale wypełnij je po swojemu.
Wiecie, mam tutaj ochotę się rozgadać, ale myślę, że muszę ten wątek zamknąć, bo mam teraz ochotę podać wiele przykładów, jak można żyć w przekonaniu, że przecież znam Ewangelię i przecież wiem, co Pan Bóg chce, a i tak robię po swojemu. To już niech każdy z was sobie tutaj przykłady odpowiednie znajdzie. Ja chcę, kończąc to słowo, zachęcić. Zachęcić siebie i zachęcić siebie do tego poddania się Jezusowi właśnie w taki sposób, aby usłyszeć, co On ode mnie chce i za tym słowem każdego dnia iść, iść, iść. Skoro On mówi do mnie, zobacz, Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć. Waldek, ty też masz zacząć służyć i dawać swoje życie każdego dnia. Dawać swoje życie, by służyć. Te Ewangelie, one się razem uzupełniają. Tak, tam gdzie jestem głodny, tam daj jeść. Tam, gdzie jestem spragniony, daj pić. Tam, gdzie jestem w więzieniu, odwiedź mnie. Tam, gdzie jestem chory, pomóż mi. Tam, gdzie nie mam ubrania, odziej nagiego. Tam, gdzie trzeba wybaczyć, wybacz. Tam, gdzie trzeba zanieść pociechę i pokrzepić złamanego na duchu, zanieś. Naśladuj mnie, mówi Jezus. Jezu, proszę Cię dzisiaj, nasz Królu, proszę Cię, Jezu, abyś dopomógł mi, abyś dopomógł moim siostrom i braciom usłyszeć Twój głos, a potem to słowo wprowadzać. Chcę być Twoim dobrym poddanym, Jezu. Poddanym, który nie tylko kocha Króla, ale szanuje Jego słowo i żyje tym słowem. Pomóż nam, Jezu, nie tylko Cię kochać, ale Twoim słowem żyć każdego dnia. Amen.